Budzik siewcy, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dziś 7 grudnia, sobota, pierwsza sobota adwentu i ten pierwszy tydzień adwentu dobiega końca. Mam nadzieję, że to był dla Was dobry czas. Na naszym kanale to był czas rekolekcji adwentowych. One nadal na tym kanale oczywiście będą. Przez cały adwent można korzystać z treści, które Iga i Konrad Grzybowski dla nas wygłosili. Ja myślę, bardzo takie ciepłe, bliskie spotkania bliskie treści. Które zbliżają nas rodzinnie, małżeńsko, więc warto, warto jak najbardziej oczywiście z tych rekolekcji skorzystać. Dzisiaj mamy w liturgii wspomnienie Świętego Ambrożego. Rzadkie imię, ale być może jest to dla kogoś z nas jakoś bliski patron, bliska postać, również być może ze względu na imię, także pozdrawiamy wszystkich, dla których ten patron jest jakoś szczególnie bliski. Dzisiaj właśnie mamy wspomnienie Świętego Ambrożego. No, przechodzimy do dzisiejszego słowa, do komentarza Ojca Michała Legana. i i wspólnie się na koniec, jak zawsze, pomodlimy. Posłuchajmy słowa na dziś. Z Ewangelii, według świętego Mateusza Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości, a widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania: Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Obraz, który nam towarzyszy w dzisiejszej Ewangelii, to obraz Jezusa, chodzącego po bardzo małych miasteczkach i wioskach. Jezusa, który w swojej wielkości, mądrości i pięknie, idzie. Tam, gdzie jest najprościej, najbardziej ubogo, najzwyczajniej. Taki obraz, który nas bardzo pociesza, bo przypomina, że także do tego świata, który jest nasz, do świata naszych małych, codziennych i przyziemnych spraw Jezus chce przyjść. Dołącz do mnie w modlitwie, dołącz także, wpisując w komentarzach intencje. Gdy będziemy wołać wspólnie: Panie Jezu Chryste, Ty, który przekraczasz każdą granicę między sobą a mną, który idziesz w ten mój świat, zmiłuj się nad nami i wypełnij ten świat, który jest nasz, malutki i zwyczajny, sobą, swoją wielkością i nadzwyczajnością. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jak co dzień bardzo wam dziękuję za komentarze, za to, że pojawiają się wasze intencje w tych komentarzach, my odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem pokrzepienia, wsparcia w tych intencjach, waszej modlitwy. Dziękuję wam za to. To piękne świadectwo wiary i takiej, takiej komunikacji, Bożej komunikacji między nami, którzy budzi Księwce tworzymy wami wami, którzy go odbieracie, którzy modlicie się tym słowem. Dzięki Wam bardzo serdecznie i zapraszam. Wpisujcie swoje intencje w komentarze. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was.